Cześć, z tej strony Maciej Chojara, Gastro Libre, a my w tym podcaście zadamy sobie pytanie, jaka jest najważniejsza umiejętność barmana. No i generalnie tutaj nastąpi zaraz spoiler alert. E, tak, sprzedaż i jej podnoszenie jest najważniejszą umiejętnością barmana. I tak na dobrą sprawę o tym będzie ten cały podcast. Mam do Ciebie gorącą prośbę, zostaw tutaj lajka, komentarz albo subskrypcję. Dzięki temu pomożesz mi dotrzeć do większej ilości osób, którym może się to po prostu przydać. No dobra, więc wracamy do głównego założenia tego artykułu, czyli że sprzedaż i jej podnoszenie jest najważniejsze. Niby takie oczywiste. Dlaczego w takim razie poruszam tę kwestię, skoro gastronomia jest skoncentrowana jak nigdy dotąd, a przynajmniej powinna być, na zarabianiu pieniędzy i odrabianiu strat? Po prostu nigdzie tego nie widzę. W lokalach, które udało mi się odwiedzić, nikt nie proponował mi czegoś, co kosztuje więcej albo czegoś dodatkowego. Ceny w sumie też bez większych zmian. Trochę to teraz e, ruszyło do góry ze względu na inflację, ale <clears throat> dalej nie jest to jakiś duży skok. I tak niestety było już wcześniej, przed pandemią. Ja odwiedziłem przez czternaście lat pracy w gastronomii setki lokali, a na upselling trafiałem i dalej trafiam od święta. Skoro więc nawet dwa lata walki z pandemią nie zmieniły podstaw funkcjonowania tego biznesu, to w czym tkwi problem? <clears throat> W tym artykule poruszę kwestię świadomości celu oraz wpływu obieranej postawy na sprzedaż, różnicy między sprzedażą a naciąganiem, co zaprowadzi nas finalnie do rozprawienia się z największymi mitami związanymi ze sprzedażą. A na koniec dam Ci dwie skuteczne techniki upsellingu. Generalnie świadomość jest pierwszym takim kluczem, rzeczą, którą możemy zmienić, żeby, żeby coś się ruszyło. Mamy świadomość, świadomość nas prowadzi do decyzji, decyzja do działania. Więc ten artykuł głównie skupia się na świadomości i słowa te kieruję zarówno do barmanów, jak i menadżerów oraz właścicieli. Zakładam, że jeżeli należysz do tych dwóch ostatnich grup, to ten temat pewnie jest Ci dobrze znany. Ale pytanie, czy Twoim pracownikom również? Czy Twoi barmani zawsze próbują sprzedać coś więcej? Jeśli nie, albo masz wątpliwości w tej kwestii, możesz zacząć od podesłania im tego artykułu. Generalnie nie ma co przedłużać i bierzmy się za pierwszą część, czyli cel i postawę.
I generalnie świadomość celu, do którego zmierzamy, jest kluczowa dla jego osiągnięcia. E, nie musisz, powtarzam, musisz jasno określić to, co chcesz osiągnąć. E, najlepiej, jeżeli to sobie jakoś zapiszesz, sformułujesz tak, żeby to było widoczne, żeby to nie było tylko takie powiedziane w głowie, że o, chcę zarobić tyle i tyle. Tylko chodzi o to, żeby to przybrało jakąś taką fizyczną postać. I tutaj pomocna jest technika SMART, która określa pięć cech dobrego celu. No i tak naprawdę cała ta technika tych pięciu cech to jest po prostu akronim słowa SMART. I pierwsza litera S to jest sprecyzowany, czyli sformułowany w jednoznaczny sposób. To musi być na przykład podnoszenie sprzedaży. Co chcemy osiągnąć? M to jest mierzalny, czyli określony za pomocą liczb albo konkretnych wskaźników. Samo po prostu sprecyzowanie, że o, chcemy zwiększać sprzedaż, skończy się pewnie tylko na samym gadaniu, a jeżeli już e, zmierzymy sobie to i określimy jakąś liczbę, kwotę, to będzie nam dużo łatwiej. Kolejna litera, czyli A, to ambitny. E, to musi być po prostu coś, co rzuci nam jakieś wyzwanie. Niech to nie będzie jeden procent, tylko spróbujmy zwiększać to o dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści czy jeszcze nawet większą ilość procent. My po prostu nie doceniamy naszych możliwości, więc warto być ambitnym. Kolejna litera, czyli R, to jest realny, czyli możliwy do osiągnięcia za pomocą planu i działania. I tutaj jest to o tyle ważne, żeby to nie była po prostu jakaś liczba z kosmosu, tylko coś, co jesteśmy faktycznie w stanie osiągnąć, żeby to nas, to nam też dawało satysfakcję, że osiągnęliśmy to, czyli możemy więcej, możemy iść dalej. I ostatnia, moim zdaniem zamykająca jakby tą całą klamrę, to terminowy, czyli z ustaloną datą działania. Samo wyznaczenie deadline'u bardzo mocno nas determinuje do jego osiągnięcia, więc gorąco polecam wszystkie pięć punktów techniki SMART. Jak sobie wygooglujesz, na pewno znajdziesz milion artykułów o tym. Oczywiście samo sformułowanie celu za pomocą tych cech nie sprawi, że w magiczny sposób go osiągniesz, ale znacząco zwiększy na to szansę. Bo jak bez wyznaczonego kierunku miałbyś wiedzieć, co robisz? Generalnie jak sobie to określisz, będzie ci dużo łatwiej i rozwiązania na pewno się pojawią. I jak napisał wielki Charles Maurice de Talleyrand, nigdy nie jesteś równie daleko od celu, jak w momencie, w którym nie wiesz, dokąd zmierzasz. Była to genialna postać, polecam się z nią zapoznać. Ale przyjrzyjmy się temu bliżej. Zastanów się nad tym sam przed sobą. Przypomnij sobie, jakie były założenia twoich odpraw, albo na co kładli nacisk twoi barmani. Czy określaliście takie rzeczy? Czy myśleliście o czym? Czy były to jednak autorskie, rewelacyjne koktajle, czy może efektowny serwer, a może goś- serwis, a może gościnność? Czy te cele były konkretnie określone?
Nie twierdzę oczywiście, że te trendy i umiejętności, na których najczęściej się skupiają barmani, są złe, ale musisz je traktować jako narzędzia do osiągnięcia celu, którym jest jakiś konkretny wynik sprzedażowy. Ile razy, ile razy w przeciągu swojej kariery odbyłeś szkolenie z podnoszenia sprzedaży? Ile razy podczas odprawy określiłeś cel finansowy, który masz osiągnąć? Jak więc masz podwoić utarg? Świadomość jest tutaj niezwykle ważna. Samo zwrócenie uwagi na ten aspekt podczas odpraw sprawi, że ulegnie on poprawie. Jest to tak zwany efekt Hawthorne. Jeżeli ktoś chce się tutaj się dokładnie zapoznać, sobie to wygooglować, jest artykuł na blogu. E, można łatwo spojrzeć i zobaczyć, e, jak to się pisze i gdzie tego poszukać. E, więc określenie w prawidłowy sposób celu prowadzi bezpośrednio do planu, który macie do tego zaprowadzić, czyli odpowiedniej postawy. Dzięki niej właściwie wykorzystasz narzędzia umiejętności, takie jak flair, miksologia, upselling. E, po to wszystko, aby osiągnąć zamierzony wynik finansowy. Niby takie oczywiste, ale nawet w definicji barmana na Wikipedii nie ma nic o sprzedaży. E, no nie jest to co prawda moje ulubione źródło wiedzy, ale skoro nawet tam nic nie ma o najważniejszej umiejętności barmana, czyli sprzedaży, mam na myśli takie aktywne podnoszenie sprzedaży. Bo jeżeli ktoś tylko realizuje zamówienia, no to raczej jest to podawanie czegoś, a nie sprzedawanie. To nie ma co się dziwić, że tak to wygląda. I w tym momencie może rodzić się tutaj pewnego rodzaju taka wątpliwość, że tutaj nie chodzi przecież o pieniądze. No i właśnie, że chodzi. Każda restauracja, klub, pub, bar sprzedaje swoje produkty. A tak na dobrą sprawę gastronomia sprzedaje trochę coś innego niż drinki i jedzenie, ale o tym będzie w innym podcaście. Miało być krótko, a już widzę, że nie będzie. Więc każda restauracja sprzedaje swoje produkty. Idąc tym tropem, każdy barman jest przede wszystkim sprzedawcą. To jest właśnie skrajnie ważny moment. Barman jest sprzedawcą, bo jeśli nie będzie, to bardzo możliwe, że nikt nie dowie się o jego autorskich super koktajlach, nikt nie zobaczy jego efektyw-, efektownego i efektywnego stylu pracy, bo jego bar po prostu nie zarobi, w końcu zbankrutuje i nie będzie miał gdzie pracować. Osoby pracujące za barem mają oczywiście trochę ciężej, ponieważ zajmują się produkcją i sprzedażą. Tak? Tworzą koktajle i muszą je sprzedawać. Kucharze mają ciut łatwiej, są odpowiedzialni tylko za produkcję, kelnerzy z kolei tylko za sprzedaż. E, jasne, jakość jest ważna e, w całym tym procesie, e, ale to tylko część produkcyjna. I nie jest to fizyka kwantowa. Żeby zrobić dobry koktajl, wystarczą trzy składniki i podstawowa umiejętność shakerowania po prostu na takim poziomie, aby tego nie popsuć. Jak wejdziesz sobie na mój Instagram, to jest tam właśnie krótki taki post o tym, jak uniknąć najczęstszych błędów.
Jeżeli weźmiemy sobie takie trzy składniki, czyli jakąś dobrą whisky, połączymy ją z sokiem z cytryny i syropem cukrowym w odpowiednich proporcjach, to mamy dobry koktajl. Tyle. Ot cała filozofia. Nie trzeba kombinować. Chcesz zrobić jeszcze lepszy i droższy koktajl, użyj lepszej whisky. Weź Chivasa dwudziestojednoletniego i po sprawie. Masz genialny alkohol w prostym połączeniu, musi smakować. A to tylko przykład na prosty i dobry koktajl. Wcale nie trzeba gotować godzinami syropów, aby stworzyć dobrego drinka. Ale skoro już zdecydujesz się poświęcić czas na stworzenie swojej autorskiej receptury, to wyceń ją właściwie, czyli drożej. I tutaj się pojawi taka bardzo ciekawa zależność. Jak porównamy sobie ceny, e, tak w odniesieniu do kuchni, z osiedlowej knajpy, dajmy na to jakieś meksykańskie jedzenie albo włoskie, takie osiedlowe, zwykła pizzeria, e, do lokalu z gwiazdką Michelin, aspirującego do najlepszej restauracji w Polsce, to różnica może być w cenie nawet dziesięcio, dziesięcio czy dwudziestokrotna, czyli jeden do dziesięciu, dwudziestu. A jeżeli teraz weźmiemy sobie to samo z barami w Twoim mieście, to taki pub albo dajmy na to klub kontra najlepszy koktajl bar w danym mieście, aspirujący do miana najlepszego w Polsce albo na świecie, to jeżeli porównamy sobie te dwie rzeczy, to prawdopodobnie te ceny będą zbliżone. Może będzie różnica pięćdziesiąt procent, czyli jeden do półtora. Nawet załóżmy, niech to będzie dwa razy tyle. Co, dlaczego jest taka różnica w proporcjach? Tak? Skoro w kuchni jest takie przebicie, a w koktajlach tak małe. I nie jest to kwestia jakości, bo tak się składa, że mamy jednych z najlepszych barmanów na świecie, którzy odnosili gigantyczne sukcesy. Tomek Małek, Marek Posłuszny, Wojtek Urbański, Agnieszka Cieślar, Dawid Pytkowski, masa osób, która robi naprawdę fantastyczną robotę. Więc potrafimy robić koktajle. Serwis mamy fantastyczny. I powracając do kwestii wyceny, co zdarza się, że nawet, więc właśnie pytanie brzmi, czemu nie sprzedajemy drogo koktajli? No i tutaj powracając właśnie do kwestii ceny, to zdarza się, że barmani robią nawet promocję na swoje autorskie koktajle. Zróbmy sobie teraz taki eksperyment myślowy i zastanówmy się, co może odczuwać klient, który widzi promocję na takie menu. Masz autorski super koktajl w promocyjnej cenie minus ileś tam procent. Promocja na autorskie koktajle. No to dla mnie jest tu pewnego rodzaju zgrzyt, no bo skoro jesteś takim super barmanem i robisz rewelacyjne autorskie koktajle, to czemu tak mało one kosztują? Czemu musisz robić na nie promocję? Gdzie jest haczyk?
Jest nazwa na odwrotne wrażenie, czyli na drogie równa się dobre. Jest to tak naprawdę efekt i to jest efekt Veblena. I niestety, czy nam się podoba, czy nie, czy jesteśmy świadomi, czy nie, to tak to właśnie działa. I sam na pewno nieraz uległeś temu wrażeniu. <clears throat> Nie jest to ani dobre, ani złe, e, po prostu tak jest. I teraz jest bardzo ważna część tego podcastu. My, jako barmani, po prostu nie możemy odbierać tego wrażenia naszym klientom. Czyli jeżeli już serwujemy autorskie rzeczy, na które poświęciliśmy czas, gotowaliśmy te wszystkie syropy i tak dalej, myśleliśmy nad tą recepturą, to sprzedawajmy je po prostu drożej. Mam nadzieję, że temat postawy jest wyczerpany, więc skoro mamy już obraną postawę, zastanówmy się chwilę nad takimi drobnymi problemami, które możemy napotkać po drodze. I są to przekonania, których nabraliśmy w trakcie naszego życia. Na przykład, że podnoszenie sprzedaży jest złe albo nieetyczne. Jeśli je ma, to musisz się z nimi uporać, żeby podnieść sprzedaż. No bo jak miałbyś robić coś, w co nie wierzysz? To wszystko musi być spójne z tobą, wtedy tylko ma sens. Dlatego bierzemy miecz w dłoń i ruszamy na walkę z wiatrakami, czyli tymi największymi mitami. <clears throat> Generalnie robimy to po to, aby zwiększyć naszą świadomość. Jeżeli już będziemy o tym przekonani i świadomi, będzie nam łatwiej sprzedawać. Nie będziemy mieli takiego wewnętrznego oporu. Pierwszym z takich mitów jest drogie, tanie. To, że coś może być drogie albo tanie. I teraz tak, skąd ja miałbym niby wiedzieć, co jest drogie albo tanie? Coś może być drogie albo tanie dla mnie, ale dla ciebie już nie musi. Coś może być tanie dla mnie, ale drogie dla ciebie. Albo na odwrót. Jest to po prostu zawsze kontekstowe. Dlaczego ja albo ty nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co jest drogie dla klienta, który przychodzi do baru? No, dlatego właśnie, mm, dlatego właśnie my nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić. I każda osoba, która przychodzi do baru, to jest pewnego rodzaju niewiadoma. No bo jak niby mielibyśmy to zrobić? Na jakiej podstawie? Fryzury, koloru oczu, karnacji, ubrań. No te ubrania brzmią czasem kuszące, eee, ale zastanówmy się nad tym chwilę. Jak sobie spojrzysz na najbogatsze osoby na ziemi, czyli nie wiem, Musk, Bezos, Zuckerberg i tak dalej, są goście, którzy ubierają się w zwykłe t-shirty i jeansy. Jeżeli ktoś taki przyjdzie do baru naszego, no to co? Mamy mu nie proponować droższego alkoholu albo powiedzieć, że te droższe nie są dla niego? No bo, no bo jak? Więc mm, musimy cały czas proponować te droższe. Eee, Z drugiej strony, jeżeli wyobrazimy sobie odwrotny scenariusz, gdzie przychodzi ktoś, e, kto jest ubrany w ciuchy znanych marek i na ogół te logotypy są dosyć wyraźnie widoczne, no to jedyna informacja, jaką dostajemy, to taka, że ktoś lubi eksponować takie rzeczy. Dalej tak na dobrą sprawę nie wiemy, czego na to stać, ale jest już jakiś punkt odniesienia, więc możemy mu zaproponować coś, co jest drogie, co będzie pasowało do tego wizerunku. Generalnie tak czy siak to proponujemy. To jest tylko taka wskazówka, którą możemy się kierować. W dużym skrócie po prostu każda osoba, która przychodzi do baru, jest niewiadomą. I my, naszym zadaniem barmanów jest cały czas próbowanie sprzedania im czegoś więcej. Kolejny punkt, czyli taki mit, to czy podnoszenie sprzedaży jest, czy podnoszenie sprzedaży jest etyczne. No i to jest spoiler alert numer dwa. Tak jest. Żyjemy w czasach wolnego rynku i każdy coś sprzedaje. Nie zawsze są to produkty czy usługi, czasami nie jest to w ogóle związane z pracą. Na przykład mężczyzna na randce sprzedaje kobiecie wizję wspólnego i długiego, szczęśliwego życia, co najczęściej jest rozumiane jako założenie rodziny. Stara się pokazać jej swoje najlepsze cechy. Sprzedaje w ten sposób siebie, ona zresztą też. Ja w tym momencie też ci coś sprzedaję. Jest to mój wizerunek. Dzielę się z tobą moją wiedzą, licząc, że kiedyś coś ode mnie kupisz albo zarekomendujesz komuś, żeby kupił ode mnie e-booka czy szkolenie. Tak było, jest i zawsze będzie. A swoją drogą link do e-booka znajdziesz w tym nagraniu. Polecam też wejść na stronę Gastro Libre. Są tam rzeczy, które ułatwiają sprzedaż i rozwiązują wiele problemów w gastronomii. E, więc każdy coś sprzedaje. To w którym momencie ta sprzedaż jest nieetyczna? Moim zdaniem wtedy, kiedy nie ma jakości. Wtedy jest to naciągane. Na szczęście, powracając do tego gastronomiczno-barowego klimatu, utrzymanie jakości na odpowiednim poziomie jest proste. W przypadku pracy barmanów już w ogóle, tak na dobrą sprawę, bardziej chodzi o to, żeby tych rzeczy nie psuć. Jeżeli masz z tym problem, to jest szkolenie, które mam w sprzedaży, możesz tego użyć. Bo tak na dobrą sprawę wystarczy nie popsuć produktów, które stoją na barowych półkach. E, oczywiście jest masa, masa specjalistów, którzy ci w tym pomogą, przeprowadzą szkolenie i tak dalej. Jest bardzo dużo osób, do których możesz się odezwać. Oczywiście najlepszą z tych osób jestem ja i to mi najlepiej zapłacić za taką pomoc. Generalnie kończąc ten wątek, podnoszenie sprzedaży jest etyczne.
Kolejny mit. Pieniądze są złe, czyli sprzedaż też jest zła. Eee, nie są. Pieniądze są narzędziem, środkiem ułatwiającym wymianę. To my, ludzie, nadajemy im znaczenie. Dlatego sprzedaż i jej pod-, jej podnoszenie też jest dobre. Przecież to właśnie od tej większej sprzedaży płacone są podatki, a z nich kolei budowane są drogi, przedszkola, boiska, szpitale. I jasne, te pieniądze z podatków zostaną <laughs> rozkradzone, e, ale przynajmniej może trochę zostanie. E, i co, ale są to generalnie rzeczy, z których my wszyscy korzystamy, więc warto. Polecam. Sprzedaż w dużym skrócie e, równa się wolność. Większa sprzedaż daje barmanom, właścicielom i menadżerom też więcej czasu, a to daje nam wolność. Efektem ubocznym jest jeszcze poprawa jakości. Przeprowadźmy sobie kolejny taki eksperyment myślowy i załóżmy, że spróbowałeś i zastosowałeś dwie techniki, które na końcu Ci pokażę. Efekt był słaby, bo udało Ci się podnieść sprzedaż o dziesięć procent. To po pierwsze, Twoje napiwki, napiwki na pewno też wzrosły. Łatwiej jest zostawić symboliczne pięć złotych tipa przy rachunku czterdzieści pięć złotych, niż jeżeli wynosi on dwadzieścia pięć złotych. Po prostu w tym pierwszym przykładzie to pięć złotych waży mniej w ogólnym rozrachunku. E, po drugie, mm, masz w końcu argument, żeby iść po podwyżkę. Na potrzeby łat-, na potrzeby łatwego liczenia załóżmy, że robiłeś dziennie sto drinków, co jest dosyć małą liczbą, pracowałeś dwadzieścia zmian w miesiącu, czyli zarobiłeś, czyli zrobiłeś w miesiącu dwa tysiące koktajli. <clears throat> Skoro twoja skuteczność w podnoszeniu sprzedaży wynosiła dziesięć procent, to udało ci się dwieście razy sprzedać dodatkową porcję alkoholu albo lepszy gatunkowo trunek. To zakładając, że na każdej pozycji wpływ był większy o piętnaście złotych, to firma zarobiła więcej dzięki tobie o trzy tysiące złotych miesięcznie, co w skali roku daje trzydzieści sześć tysięcy złotych. I są to już duże i konkretne kwoty. A uwierz mi, że można spokojnie poprawić skuteczność upsellingu. Wystarczy go trenować codziennie i przy każdym zamówieniu. Powracając do sytuacji, w której już wiesz, że zarobiłeś dla firmy trzy tysiące złotych miesięcznie więcej, to masz argument, żeby iść po podwyżkę. No bo co powie ci szef albo menadżer, e, który widzi, że ty przyniosłeś trzy tysiące złotych więcej? No na pewno da ci podwyżkę. Jeśli nie, zawsze możesz poszukać innego miejsca, a innego szefa, tym bardziej, że w tym momencie gastronomia potrzebuje specjalistów i to takich, którzy sprzedają, którzy przynoszą pieniądze do firmy. A osób, które po prostu potrafią aktywnie podnosić sprzedaż. No i tutaj taka mała dygresja do każdego właściciela i menadżeru, menadżera. A kogo chcecie zatrudnić? Osobę, która sprzedaje więcej czy mniej? To tak na dobrą sprawę to wszystko się do tego sprowadza.
No i powracając, jaki to ma związek z wolnością i jakością? Otóż w momencie, w którym masz więcej pieniędzy, możesz e, dzięki napiwkom i podwyżce, możesz pozwolić sobie na kupienie w pewien sposób czasu, czyli zapłacenie komuś za rzeczy, których robić nie chcesz. Możesz zapłacić za catering i oszczędzić czas na gotowanie. E, możesz zapłacić za taksówkę do domu i nie będziesz wracał godziny, tylko dwadzieścia minut. Możesz zapłacić komuś za jego wiedzę lub umiejętności i oszczędzisz czas na zdobywaniu ich samemu. Dzięki temu możesz szybciej się rozwijać i finalnie podnieść jakość. Eee, generalnie mam nadzieję, że podnoszenie sprzedaży jest już zakodowane w Twoim D N A i udało mi się rozwiać wszystkie wątpliwości oraz obawy związane z podnoszeniem sprzedaży. Teraz dam Ci dwie bardzo proste techniki upsellingowe. Stosuj je zawsze, a efekty będą rewelacyjne. Podwójna porcja alkoholu. Zawsze proponuj podwójną porcję alkoholu. Wszystkie simple mixy, whisky cola, soury i tak dalej, mojito dodają się do tego idealnie, a to one stanowią większość zamówień. Wyjątkiem są koktajle, w których ta dodatkowa porcja się nie zmieści, więc musisz sprawdzić sobie szkło, w którym to serwujesz, albo w znaczący sposób wpłynie to na balans koktajlu. Na przykład w Negroni. Jest to już dosyć mocny koktajl, jeżeli załadujemy tam jeszcze czterdzieści ginu, może być już po prostu niedobry. Kolejny sposób to zawsze proponuj droższy alkohol. I tę technikę tak naprawdę można stosować na każdym koktajlu. Jedyne ograniczenie to możliwości Twojego systemu sprzedażowego. Bo jeśli nie da tam się rozbić drinka i koktajlu i wymienić tego bazowego na ten droższy, albo jest to mega czasochłonne, to czasem zamiast dłubać w odmętach posu przez pięć minut, lepiej szybko zrobić tą pozycję i zaproponować alkohol na jakiejś pozycji, e, która jest prostsza. No bo jeżeli masz autorski swój koktajl i jego robisz tylko i wyłącznie na tym ginie, no to ciężko ci jest zaproponować droższy, no bo tak po prostu jest w posie. Chyba że masz w jakiś sposób to rozbite, wtedy spoko. No i generalnie fantastyczne w tym wszystkim jest to, że te powyższe techniki można ze sobą łączyć. Czyli możesz zaproponować i lepszy gatunkowo alkohol oraz podwójną porcję. Efekt wtedy się kumuluje, a ciebie kosztuje to dosłownie sekundy. <clears throat> I teraz taka mała uwaga, to, że powiedziałem, aby zawsze podnosić sprzedaż, nie dotyczy to przypadków skrajnych, na przykład jeżeli ktoś jest pod zbyt mocnym wpływem alkoholu. Najlepiej jest mu wtedy zaproponować wodę albo poprosić ochronę o pomoc. Pomogą oni wtedy takiej osobie poprzez zamówienie taksówki, upewnienie się, że bezpiecznie dotarła do domu. Jest to najlepsze rozwiązanie. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że wiesz już, jaka jest najważniejsza umiejętność barmana i będziesz zawsze proponował coś więcej.
Albo jeżeli to wiedziałeś, to upewniłeś się, że podnoszenie sprzedaży nią jest. Będę wdzięczny, jeśli zostawisz komentarz, udostępnisz tą treść albo klikniesz subskrypcję. Mi to pomoże po prostu dotrzeć do większej ilości osób. Oczywiście, jeżeli masz albo ty, albo jakiś lokal problem z upsellingiem, albo z, potrzebujecie szkoleń barmańskich, zapraszam na Gastro Libre. Jest tam masa materiałów, szkoleń. To wszystko z mojej strony. Dziękuję Ci za Twój cenny czas. Maciej Chojara, Gastro Libre. Pozdrawiam.